Twój styl jest jaki? Bo tutaj mamy taki trochę marynarski, jakieś męskie koszule.
Czy to, tak jak mówiłam, to jest zadanie, które ma określone jakieś tam ramy, tak? A ja w zasadzie wracam do stylu mamy, do stylu, nie wiem, vintage. Chodzę po oczywiście second handach.
To koniecznie podaj adres tych second handów.
No to są second handy z mojej miejscowości, <laughs> więc nie zdradzam, bo to są najlepsze chyba na świecie. Więc jak wszyscy z Warszawy przyjadą, to przecież nie będę miała się w co ubierać. A w Warszawie to w zasadzie jest mało takich miejsc, bo teraz się zrobiła moda na właśnie na takie rzeczy stare, ale one są bardzo drogie. Uważam, że to jest też nie w porządku.
A jaki kolor i jaki materiał teraz na ten sezon, na zimę? Co polecasz?
A to nie jest tak, że sezon, to po prostu, nie wiem, to człowiek się dojrzewa, się rozwija i po prostu, no i też potrzebuje czegoś innego. Tak jak czytasz inne książki, oglądasz inne filmy, tak inaczej się ubierasz. Trzeba spojrzeć na siebie, nie wiem, jak się było w liceum, przecież to jest zupełnie inny styl niż teraz. I to ciągle gdzieś tam dojrzewa, tak? Więc tak.
A jak twój styl się zmienił? Jaki był wcześniej? Co dodałaś, co zmieniłaś? Może przerabiałaś jakieś stare ubrania do tego obecnego klimatu?
A czy ja jeszcze bardziej się cofam, bo wcześniej nie doceniałam ubrań, chust, mamy, babci. Znaczy może doceniałam, ale nie aż tak, żeby je nałożyć.
Coś konkretnego? Pamiętasz jakieś fajne ubranie, które ci się udało wygrzebać z ich szaf?
Moja babcia przywiozła mi taką piękną chustę jeszcze sprzed wojny. No troszkę myszki tam podziubały, ale jest tak piękna, naprawdę jest przepiękna.
No dobra, powiedz w takim razie, jakie masz dzisiaj marki na sobie?
Jestem bezmarkowcem.
Bez. <laughs> Czyli to są
Znaczy mam marki, ale po co je wymieniać? Bez sensu.